Widzowie Daniela. <laughs> Najlepsze powitanie. Dzisiaj Danielkox nagrywa GTA V.
Milion kasy 64. Gramy w GTA.
V.
Będziemy się dzisiaj pozabijać specjalnie.
Tak.
Będziemy się zabijać specjalnie. Czekaj, muszę uwagę.
Tylko po to, bo gramy po kolei, ale to jest film Daniela. Ja, Kacper Cox, czyli ja nie nagrywam tego. No wiem, że ja nagrywam, patrzcie, bo to ja, Kacper Cox, widzicie? Chociaż mamy taką samą bluzę z Danielem, widzicie, widzicie?
Ej, bo nic nie widać. Ej, bo nie widać.
To ja też mam taką bluzę.
Auto zaraz przyjedzie.
O kurde, patrzcie, o, nie wiem czemu, ale dobra.
Dobra, ukradam.
O Boże, Daniel! Wiesz, że policja cię zabije?
Wypadł.
Wiesz, że policja cię zabije?
Ale fajna muzyczka.
Cox!
Jadę jak pijany. Spoko.
Daniel, miałeś mi dać autograf!
Nie mogę ci dać.
A ja dałem Maxowi autograf.
Kiedyś ci dam. Dzisiaj ci dam, ale nie teraz. Dajcie 10 tysięcy subskrypcji.
Powiem tak.
I łapkę w górę i dzwoneczek.
Daniel, policja... Czekamy na gwiazdkę. Bo wtedy Danielkox umrze i będę ja.
Muszę jechać jak pijany,
Nie musisz.
żeby zginąć.
Cię policja złapała?
O nie. Źle pojechałem. Miałem tu jechać. Jezus, jak ja jeżdżę, ja nie umiem jeździć. O cholera. O cholera. Czemu nie dostałem żadnego obrażenia? O, ukradniemy sobie furkę.
O kurde. Daniel, to jest kogoś dom. Jo, ile masz naboi? Widzicie to, widzowie? Co to jest za pompa?
Może pierwszy od tego zaczniemy.
Daniel, a co jeżeli to jest...
A w sumie nie, bo mnie policja przyjdzie. Ja chcę zginąć samochodem. Zaraz zadzwonię na policję, czy ktoś strzela w auto.
Nie.
Kurde, kurde. Muszę tak wjechać. Dobra, jadę. Ej, bo krzywo dałeś ten telefon.
To nie wiem.
Prawie nic nie widać.
Sorry.
Dobra.
Sorry, widzowie.
Lecimy.
Lecimy z tym Daniel Coxem. Na swoim odcinku mówię, lecimy z tym Kacper Coxem, a na odcinku Daniela mówimy, lecimy z tym Daniel Coxem.
Jedziemy jak pijani. Lecimy. Fikołka prawie zrobiłem.
Ty już grasz 3 minuty?
Potrzebuję szybsze auto, muszę im ukraść auto czarne.
No a taka była fajna zabawa.
Ej, co wy sobie myślicie? Wypadł. Wypadł mi stąd, bo ja
Dzwonię po policję.
muszę zabrać swoją fureczkę. To będzie teraz moja furka. Dobra, wbijam. Jedziemy moją szybką furką. Drogi śledzie, bo auto jedzie. O, to jest to auto, czekajcie, czy to jest to? Nie to, tylko to. Nie, to nie. Po co mi
Po to, żeby zadzwonić po subskrypcję.
O, to muszę się zabrać. To już w ogóle nie wymieniam auta.
To zadzwonię po policję.
To zostawiam. A to auto będzie się stać i znaczy.
On to widzi na swoich własnych oczach, więc zadzwoni na policję.
Dobra. Zmieniamy sobie coś tu fajnego.
Widzisz?
Dobra. Bez muzyki. Dobra.
Jo! Widzowie, chyba takie będę miał auto, jak dorosnę. A Danielkox, ty też chcesz mieć takie auto?
Tak.
To trzeba mieć takie V, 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 V.
O, cholera, pijany.
To jest UW!
On sobie myśli, że będzie mi wjeżdżał w drogę. Pojedźmy sobie na górę. Moim pięknym samochodem.
Jo!
Ja chcę zrobić jakiegoś trika, a nie.
Ten to już koniec tego.
Kiedyś mi się udało stać na auto mi raz stanęło, jak spadłem.
Na czym?
Jak skoczyłem raz z wysokości, no to auto mi raz stanęło. Jak spadłem i zrobiłem fikołka, no to stanęło mi. O jakąś rzecz się zahaczyłem i stanęłem. Dobra, idziemy z tej góry. Ej, ja nie chcę jechać tyłem, co wy sobie myślicie? Ej, nie tak prędko, nie tak prędko, ja muszę sobie tu założyć coś. Pod ochronę, żeby mieć.
Albo trzeba nie umierać specjalnie. Nie pamiętasz?
To jest potrzebne na ochronę.
Autka? To dla ciebie jest ważniejsze autko niż życie?
Mamy niaba, jedziemy. Bo tak to mogę się walnąć w głowę. A nie chce mi się tak szybko umierać.
To nie.
Dobra.
To już grasz 5 minut. Naprawdę, widzisz? Patrz, 5 minut.
No jak jeszcze musiałem skina zmienić.
To 4 minuty.
Ja jeżdżę jak pijany.
Dobra, cofam, cofam. Jak nie będę miał pamięci, to czyli się nagrywanie się wyłączy.
Tak. Możesz to nagrać 48 minut.
A, serio?
Tak, widzisz?
No jadę jak pijany po prostu.
No bo jesteś pijany. Tak samo jak ten Trevor czy Trehor.
Nie, bo to auto nie umie jeździć. Muszę ukraść lepsze auto i jechać gdzieś indziej.
Bo koło jest popsute chyba.
Pojedziemy sobie gdzieś jakieś fajne miejsce i sobie wyskoczymy samolotem.
Dobra, widzowie, bo niechcący zatrzymam na chwilę.
Koniec na balkonie.
Myślałem, że pobił Julkę i uciekł.
Dobra. A w sumie nie będziemy jechać na samolot. Nie tak prędko. Mi się wydaje, że to jest jakiś